And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Gdzie jest misiu? Jest misiu! Gdzie chodzisz, kochanie? Chodź na dół, do, dołem przejdziemy.
Są dedykowane długopisy?
Lamy jakieś, no. Ale ładne. Hmm, hmm, hmm. Pióra to są też, ale zobacz, sześćset złotych długopis. Ładne. Dzień dobry.
Że sam potrafi pisać.
dwieście dwadzieścia. Ładne, no. A tu? Też dwieście.
No też. Dwa tysiące pióro.
No. Znowu mi Mirek gdzieś zginął, słuchajcie. Wjechałam na górę za nim, bo on wjeżdżał na górę. E, tymi ruchomymi schodami i po prostu e, jak wyszłam na górze z tych schodów, to jego już nie było. I nie wiem, gdzie on teraz może być. No, ciekawie. To jest wszystko.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
No i wyszło jak zwykle. To znaczy chciałam miło spędzić czas z Mirosławem, a po prostu pod samochód wróciliśmy osobno. To znaczy on jeszcze nie wrócił. Nie wiem, czy on wie w ogóle, jak tu iść po tej galerii. Ja znam manufakturę, więc, więc jestem chyba wcześniej dlatego. Mm, ale nie interesuje mnie to. Chciałam miło spędzić czas, a, a wyszło jak zwykle. No. Także u nas też się zdarzają ciche dni i takie y, momenty, wiecie, niezbyt fajne w związku, ale to chyba w każdym związku tak jest. Ale mam zamówienie, pokażę wam w domu, co kupiłam. Tak jak obiecywałam, łączę się z wami dnia następnego. Wczoraj jakoś nie byłam już E, jakby w nastroju, żeby kontynuować ten film, e, także dzisiaj już go zakończę. Chciałam Wam pokazać, po co wczoraj byłam w zasadzie w manufakturze, w tym Notino. Zamówiłam przez internet perfumy. Mówiłam Wam już w którymś filmiku wcześniej, że kończą mi się perfumy. I tak sobie, wiecie, co jakiś czas sprawdzam, jakie perfumy są jakby w promocjach, czy, czy gdzie są i jakie perfumy w ogóle dostępne. To, że nie zamawiam w tym roku kalendarza adwentowego, to już jest postanowione raczej. I raczej wolę sobie kupować po prostu to, czego mi brakuje w danym momencie, a nie inwestować, wiecie, pieniądze, które chciałabym zainwestować w kalendarz, który, w którego produkty będą mi leżały, znowu zalegały i tak dalej. Chcę te rzeczy pozużywać, które mam, e, i po prostu nie inwestować jakby w kalendarze adwentowe. Może w przyszłym roku, kto wie, w każdym razie w tym roku oprócz kalendarza z herbatami, czy z jakimiś kawami, czy w ogóle myślałam o kalendarzu w tym roku z Mixit, żeby sobie kupić, ale stwierdziłam, że nie. Stwierdziłam, że sobie kupię jakiś z herbatami, w związku z tym też, że e, zmieniam miejsce mojej pracy, e, to będę miała możliwość, żeby sobie robić te herbaty na spokojnie i żeby, e, wiecie, sobie swoje rzeczy po prostu do pracy przynieść i będę sobie próbowała tych herbat. I właśnie wczoraj też, przed manufakturą, byłam też właśnie w moim nowym miejscu pracy na, na wolnym, bo wczoraj i dzisiaj mam wolne, dzisiaj jest niedziela, więc wczoraj miałam wolne i od rana pojechałam do pracy na dwie, trzy godzinki, żeby zobaczyć nowy program, bo program nam się zmienia i w tej pracy, w której jestem obecnie, mamy jeszcze stary program, on się u nas zmienia dopiero w styczniu jakoś. Natomiast tutaj, gdzie, gdzie przyjdę, on już jest dostępny, więc będę mogła sobie, mogłam sobie zobaczyć, em, czym się różni i jakie są w ogóle inne opcje, których nie ma w tym systemie. Na razie mam mieszane uczucia, bo wiecie, troszkę tam ludzi poobsługiwałam na kasie, kas, kasy też mamy w ogóle zmienione. Mamy zupełnie nowy jakby system postawiony. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie. Wydaje mi się, że jest wszystko do przyswojenia, tylko E, jakby trzeba się w to wszystko jakby wkręcić. Dobra, już pokazuję Wam, co sobie takiego wczoraj kupiłam w Notino. Kupiłam sobie perfumy e, z promocji. Nie wiem, czy kojarzycie pret a porter. Ja uwielbiam te perfumy do dnia dzisiejszego. Ja sobie robię od nich dłuższą przerwę. Wiecie, każdy ma jakby swój zapach, e, który towarzyszył Wam od lat młodzieńczych, czy od no, młodości powiedzmy, tak? Od lat nastoletnich. I to jest właśnie mój zapach, który mi towarzyszył całe liceum, całe studia, tylko że e, kiedyś kupowałam pret a porter właśnie e, w Rossmannie, e, w tych mm, za dwadzieścia złotych w takich e, wodach toaletowych. To są, to jest woda perfumowana. E, więc tym bardziej fajnie, że udało mi się kupić te perfumy w ogóle. Tak wygląda flakonik. E, I słuchajcie, ten zapach, o matko, wczoraj sobie psiknęłam tutaj właśnie troszkę. Ten zapach mi tak przypomina moją młodość, tak mi przypomina moje nastoletnie lata. Dla niektórych może on być duszący, dla niektórych on może być zbyt perfumowany, ciężki. Ja go kupę lat nie używałam, więc dla mnie to jest jakby na nowo te produkty, na nowo te perfumy będę używać i na nowo je będę testować i próbować, bo wiecie, też z biegiem lat y, też się P H skóry z-, może zmienić i, i w ogóle. I inaczej te perfumy będą u, też, jeśli chodzi o trwałość, e, też będzie inaczej. I wiecie co, kupiłam sobie dwa flakoniki, e, pięćdziesięciomililitrowe. Zgadnijcie za ile? Na Notino. Za osiemnaście, tak, za osiemnaście złotych. E, z przesyłką, e, z odbiorem jakby w sklepie, czyli tam musicie sobie zobaczyć, gdzie są sklepy. Wiem, że w Krakowie, w Warszawie, chyba właśnie w Łodzi i gdzieś tam jeszcze chyba jest sześć albo siedem sklepów, w których można odebrać również produkty, które się na stronie Notino zamówi, polskiej stronie. E, I słuchajcie, mm, dwa mnie kosztowały trzydzieści sześć złotych, e, i cztery złote, tak, cztery złote dostarczenie do sklepu. Nie wiem skąd tak naprawdę, czy to jest z jakiejś bazy, czy to z, ze sklepu do sklepu jako wymianka.
E, ale czekałam na nie dwa dni i po dwóch dniach przyszedł mi S M S, że już są gotowe do odbioru w sklepie. A że akurat ja je zamówiłam chyba koło środy e, i, i w piątek dostałam S M S a, no to mówię, dobra, to jutro mam wolne, e, to sobie pojadę odebrać. I tak też zrobiłam właśnie. E, wiedziałam, że weekend mam wolny i że mogę odebrać, także dwa opakowania kosztowały mnie trzydzieści sześć złotych. E, powiem Wam szczerze, że to jest bardzo dobry deal, bo jedno stumililitrowe opakowanie kosztowało sześćdziesiąt złotych, bez tam chyba pięćdziesiąt osiem z groszami. Więc za trzydzieści osiem plus, za trzydzieści sześć plus cztery złote właśnie za przesyłkę do sklepu, za jakby odbiór w sklepie, no to jest czterdzieści złotych jakby zapłaciłam za dwa flakony, czyli za jeden powiedzmy stu mililitrowy, bo to są dwa flakony o pojemności pięćdziesiąt mililitrów. I mam straszny sentyment do tych perfum, naprawdę bardzo duży sentyment. Um, I nie wiem, czy mi kiedykolwiek przejdzie, chyba cały czas będę z sentymentem na te perfumy e, patrzeć. E, będę sobie je do pracy używać. Zobaczymy, jak będzie z tym, bo wiecie, czasami jakiś mocny, silny zapach może powodować bóle głowy, e, jakieś tam, wiecie, e, rozdrażnienie, czy, e, czy w ogóle źle się e, robi, na, może robić na sercu. Natomiast e, zobaczymy, czy do nich jeszcze wrócę. Możliwe, że teraz właśnie jest ten czas, kiedy je kupiłam. Chciałam wam, chciałam je kupić, bo chciałam też wam pokazać, jaki zapach lat młodzieńczych jest moim ulu-, był moim ulubionym i właśnie do niego wracam. Jeszcze mam na mm, celowniku, żeby sprawdzić perfumy Miraculum. E, to są takie polskie e, produkty, które są dosyć reklamowane, są różne e, też nuty zapachowe i tak dalej, ale niestety stacjonarnie ich nie znalazłam. One są w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu złotych na stronie, na stronie Notino też, ale nie pamiętam jaka pojemność, czy pięćdziesiąt czy sto mililitrów. W każdym razie tylko i wyłącznie można zamawiać online, bo w sklepach nie są dostępne, przynajmniej w Łodzi. Dlatego chcę jeszcze wypróbować je, bo inne, wiecie, próbowałam, a, a, a tych właśnie nie. A jestem bardzo ich ciekawa, jak z trwałością, z tymi, oczywiście mówię o tych Miraculum i tych też, bo perfum nigdy nie miałam pret a porter, tylko właśnie wody toaletowe. Także wszystko przede mną, a ja się żegnam już w tym momencie z Wami, w tym filmie.
E, jeszcze Wam tylko powiem od-, odnośnie sytuacji mojej i Mirosława, co Wam wczoraj mówiłam na parkingu. To sprawę sobie wyjaśniliśmy już właśnie wczoraj. Wczoraj jeszcze też e, pojechaliśmy sobie w jedno miejsce porozmawiać po tej całej sytuacji, takiej niewyjaśnionej. E, no i wiecie, no i tak to jest, jak jest jedna i druga osoba uparta, trzeba jakoś, nie wiem, się dogadać i trzeba jakoś próbować e, się pogodzić, bo tarcia mogą być z jednej i z drugiej strony e, i są, i nie ukrywam tego, także mm, najważniejsze jest się dogadywać, najważniejsze jest wyjaśnić sobie e, pewne sytuacje, które nam ciążyły. Ja się cały czas drapę po oczach, bo wczoraj jak zmyłam makijaż wieczorem, to wiecie co, miałam tak spuchnięte powieki, nie wiem od czego, wydaje mi się, że nie służy mi na powieki ten e, nowy korektor, którego używam. Jeszcze nie chcę na sto procent mówić, bo muszę być pewna, czy to jest korektor, czy to jest po prostu krem B B, który sobie położyłam na powieki. A wczoraj e, nie używałam gąbeczki, tylko sobie po prostu krem e, B B rozcierałam palcami e, i sobie również roztarłam e, po powiece i miałam takie spuchnięte, takie obrzmiałe powieki wczoraj, że cały wieczór mnie po prostu e, no, oczy szczypały, piekły i, i jak zmyłam makijaż, bo ledwo wróciliśmy do domu, to była chyba koło godziny dwudziestej czy dziewiętnastej. Ja od razu poszłam do łazienki zmywać makijaż, e, brać prysznic i, i wiecie, żeby, żeby sobie to wszystko zetrzeć i olejkiem i w ogóle. Właśnie mam nowe produkty, które będę chciała Wam pokazać, ale to już pokażę w kolejnym vlogu, bo zamówiłam sobie coś fajnego e, i chciałam Wam właśnie pokazać, też powiedzieć parę słów o tej marce, bo jest to nowa marka, ale to w przyszłym vlogu. Zapraszam bardzo serdecznie. No i nie dokończyłam tam tej myśli, bo już przeleciałam na kolejną. No i taki właśnie wczoraj wieczór miałam ze szczypiącymi oczami, sobie zakraplałam oczy i w ogóle, ale to nie były jako takie suchość wokół i, i w ogóle yy, nie był to problem z moimi oczami, tylko z powiekami. Ewidentnie coś mi zaszkodziło. Także jak będę wiedziała co, to na pewno Wam powiem. Czy tusz do rzęs, czy właśnie krem B B położony na powieki. Bo nie sądzę, że cienie. Cienie używam już od dłuższego czasu i nie miałam aż tak spuchniętych powiek nigdy jak teraz. Potestuję, zobaczymy. E, może brokaty mnie podrażniły, nie wiem.
W każdym razie żegnam się z Wami w tym momencie. Zapraszam na kolejne filmy. Powinny być dla Was interesujące. I do następnego zobaczenia. Buziaki, pa pa!